Branżowe Centra Umiejętności są przede wszystkim odpowiedzią na to, żeby rynek pracy mógł pojawić się w sposób faktyczny w edukacji. Dlatego, że to wyposażenie, które mamy tutaj przyjemność oglądać, to jest wyposażenie, które funkcjonuje w rzeczywistych warunkach na lotnisku, więc każdy, kto pojawi się w Branżowym Centrum Umiejętności, ma możliwość jakby dotknięcia i poznania tej technologii, którą za chwileczkę zacznie stosować w pracy na lotnisku.
Nasze branżowe centrum jest pierwszym centrum otwartym i uruchomionym, które działa w ramach tego systemu. Natomiast już nasze krótkie doświadczenia wskazują na to, że współpraca branży, e, przemysłu i y, nauki oraz szkolnictwa średniego przynosi efekty. Tak jak pan prezes powiedział w trakcie wystąpienia, już przeszkoliliśmy trzystu e, chętnych, zarówno pracowników branży, osób dorosłych, uczniów, studentów i nauczycieli. Wydaje się, że nasza oferta stanowi szeroką odpowiedź na zmieniający się ciągle proces produkcji, proces y, tworzenia miejsc pracy w tej branży.
Wszystko, co możemy zrobić, to wyposażyć ucznia przede wszystkim w umiejętność uczenia się i w taką otwartość, elastyczność na zmiany. I to są podstawowe kompetencje, które za chwilę system edukacji będzie musiał dać każdemu uczniowi, i temu małemu, i temu dużemu, i takiemu dużemu jak my też.